17 level, kurde. Nie jest to źle.
Szybko się wbija ten level na początku. Jeszcze jakby się walnęło jakąś spoko gierkę, tym bardziej. Kurde, ale takie unlucky czasami się dają te gierki, nie?
No. Nie powiem, że nie.
Aha, dobra. Poziom to nie jest karnet bojowy. Jestem debilem.
No nie.
Sprawy, który mam na karnecie. Piąty. O, dostałem CP. 100. 2 razy expa na godzinę.
No, też to dostałem chyba. No, a na godzinę? To ja dostałem na 15 minut chyba. Jak którymś tam razem.
I ten mak jest koksem, powiadacie?
To totalnym szefie. Czemu u mnie jest dwa razy...
A sprawdzę.
O, u mnie był dwa razy Wiesiula przez chwilę. Serio. Treści.
O, mam nową wyrzutnię, kozak, wyrzutnię alfa. Odblokowałem.
No i jest i streamek. Co można powiedzieć więcej?
Witam, witam wszystkich na streamku. Czy coś, czekaj. O, mam też, o, mam strela.
O, gruby, gruby, CSGO na live, <laughs> CSGO na live.
Mam też.
Tak.
O, a ty na 14 minut streama odpaliłeś?
Ta, odpaliłem, ale miałem lagi rzeczywiście.
Miałeś?
Ta.
Ojej.
A mogę może usunąć moje zestawy, czy nie? A co jakbym zrobił tak, że każdy zestaw wygląda tak samo, jakbym po prostu kliknąłby gdzie bym miał S? Nie? Dobra. A są jakieś nowe mapy do tej giereczki? Czy dojdą na przykład?
Szefie, jak myślę, że 3/4 ludzi nie gra, nie zna jeszcze tej mapy.
No nie wiadomo.
Tak szczerze.
No, to prawda.
Czekamy na desant. To dobry moment na rozgrzewkę.
Oj, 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 spadłem.
Uwaga, wrogi żołnierz.
O, mam kuszę! Bełt wybuchający. O kuna, ale głupie. Mogę do windy wejść? Kurde, bele. Jak działa bełt wybuchający, że jak wbije się w przeciwnika, to wybucha? Czy jak się wbije w przeciwnika, to tak zabija od razu?
No to prawda, 70x wykrzyknik SP33D, jakiś dziwny znak R7, nie pamiętam cię.
Dość już trenowania. Pora na prawdziwą walkę.
Nie pamiętam cię, to prawda. Ty, no 120 FPS-ów.
No, na sensę.
Na cutscence. O dobra, ale streama laguje, ty. Ale na streamie są lagi, ale no takie mocne lagi są na streamie. Więc Biblet Hump.
Battle Royale!
Ale trzeba mieć mocnego kopa, żeby
Do waszej pozycji zbliża się
Potężne duo, no
przeskoczyć na wysokich i do
chmura gazu. Lepiej
potężne duo, no.
tego jeszcze mieć live.
ruszajcie.